Cześć, witam. W tym wideo pokażę Wam, jak podciągnąć hamulec ręczny poprzez dziurę od szpilki. Rozpierak znajduje się w tym miejscu pod bębnem. A żeby to podciągnąć, to musimy zajrzeć do środka. Za chwilę włączę lampę, pokażę Wam, jest taki rozpierak w środku i musimy nim pokręcić w górę. Skrzynia aktualnie jest w pozycji neutralnej, a więc możemy odkręcić sobie to koło. Kręcimy do tego momentu, aby tutaj przez tą dziurę zobaczyć taki rozpierak. No i za daleko przejechałem. Wy go nie widzicie tutaj, bo ta kamera tak nie obejmuje, natomiast ja widzę, jest taka zębatka w środku, którą musimy pokręcić do góry. O, tam widać kawałek na samym dole. Wystarczy, że wkładamy teraz śrubokręt płaski. O, teraz ją ładnie widać. Widzicie? Jeden ząbek, drugi ząbek. Wkładamy teraz śrubokręt i pokręcamy do góry. Podkręcamy, aby tą zębatkę rozkręcić. Po jednym zębie do góry. Do lekkiego oporu. Tu już słyszymy, że trze, a ręczny jest spuszczony, zatem musimy ząbki ze dwa razy cofnąć, tak żeby był luz. I w tyle. I skręcamy. Zaciągamy ręczny, patrzymy, czy dobrze trzyma. I to tyle. Także teraz ja cofam dwa ząbki na dół z powrotem, bo troszkę jest za mocno. I jest zrobione. To by było na tyle.